Cześć, chciałem Wam pokazać, jak można wykorzystać przydomową przestrzeń, którą nigdy nie wiedziałem, jak wykorzystać, bo nikt nie chciał tu rosnąć, troszkę słońca z rana, trochę po południu. Także chciałem Wam pokazać. Do tego można wykorzystać też wodę, którą zbieram tutaj z rynny. Zbiłem sobie takie skrzynie, z które mi zostały z desek, z tarasu. Wyłożyłem włókniną, zasypałem ziemią. Do tego obornik wymieszałem. I po dwóch latach stwierdziłem, że jedynie co mi tu potrafi rosnąć, to ogóreczki, które tu widzicie. Zbiłem sobie tu stelaże, żeby je puścić do góry, żeby się nie ciągnęły. Tak wyglądają. Zobaczcie sami. Dużo kwiatów, ogórków. Nie potrzebuję kupować, teraz mam swoje na naturalnych nawozach. Ogórek nie jest zbyt bardzo, nie potrzebuje dużo opieki. Wystarczy podlewać wodą, troszkę nawozić. Tu mam następną z rynny wodę, którą używam do podlewania tych ogórków. I cały bok domu można wykorzystać na własne potrzeby i robić własne przetwory. Trzymajcie się, cześć.